Cześć wszystkim! Witajcie po dłuższej przerwie. Słuchajcie, przed nami pierwszy lot gołębi pocztowych młodych. Skąd te gołąbki dzisiaj do nas lecą?
No jest to pierwszy lot, ze względu na pogodę pierwszy lot tydzień temu się nie odbył. I mamy dzisiaj pierwszy lot z miejscowości Sieńsko, to jest około 120 km. Gołębie wystartowały o godzinie za 10 ósma, 7:50. I no, po prostu nie krążyły, wyleciały, rozdzieliły się na cztery grupy i leca już tak, że myślę, że po godzinie 9, 9:10, 15 powinny być na miejscu, powinny się pokazać.
Czyli w każdej chwili praktycznie.
No, nasze dwie drużyny składają się z, jedna ma 158 gołębi, druga drużyna 179, także to jest około 340 gołębi, także dość dużo. Myślę, że większa grupa powinna się pokazać na początek, ale no jak to będzie, to zobaczymy. No myślę, że będzie ciekawie.
No, czyli przylot może być dość spektakularny, bo odcinek nie jest daleki, więc
Tak, no, gołębie młode, ale one sobie poradzą, potrenowały trochę, także miały już w tamtym kierunku takie treningi tam pod Chmielnik, za Chmielnik nawet kilka razy, także myślę, że nie powinny mieć problemów z powrotem. No, myślę, że poradzą sobie, no i będą gdzieś tam w czołówce na listach konkursowych, no ale to dopiero zobaczymy po locie, <laughs> jak już będą wyniki.
loty gołębi starych poszły dość dobrze, prawda?
No, loty gołębi starych dość dobrze poszły. Tam żeśmy zajęli drugie, znaczy pierwsze miejsce w ósemkach, 8 z całości, pierwsze miejsce i trzecie, druga drużyna. Następnie drugie miejsce w siódemkach, drugie albo trzecie nawet w siódemkach. No, gołębie roczne zdobyły mistrzostwo i wicemistrzostwo. Pierwsza drużyna moja zdobyła mistrzostwo oddziału, a Eweliny drużyna zdobyła drugie miejsce, wicemistrz oddziału. No i najlepszego lotnika mamy jak samiczkę, ma najlepsze, ma pierwsze miejsce w oddziale, także i samiec jest chyba na drugim roku, drugim miejscu, także no, myślę, że będzie dość dobrze.
Dobrze, w takim razie oczekujemy gołąbków i zobaczymy, co pokażą dzisiaj.
Tak. <laughs>
No i mamy pierwszą dużą grupę.
O, kolejne. <laughs> Troszkę na nie oczekiwaliśmy, ale przyszła fajna grupa. Dobrze. Jak sytuacja?
O, jest pierwszy gołąb, zaraz zobaczymy, o której był. U mnie był 9:26, a u Eweliny też 9:26. I jest 19 u mnie i u Eweliny jest 23 gołębie.
No i pięknie.
Także jest 42 gołębie w sumie, ale nadlatuje kolejna grupa.
O, kolejna grupa jest.
Pan się martwi, a tu już nie jest tak źle.
Ale trochę się boję, się dają nogami.
No, teraz potężna grupa przyleciała. No się we wlotce nie mieszczą. <laughs>
Się szerzają w powietrzu. O, tu z przodu. Z przodu niech pan teraz.
Ale idę od to mierza, kurde, może być ciekawie, kurde.
To dobrze, dobrze. Nie?
No i co, dobrze to wygląda.
No bardzo dobrze, jak na razie to bardzo dobrze i do gołębie raczej wszystkie idą od Sandomierza, nie? Także może być dobry wynik dla nas, kurde, bo jak lecą od Baranowa, to wtedy przegrywamy, kurde, przeważnie.
No tak. <laughs>
<laughs>
Tak jak kiedyś 50 to było, nie?
Dobra, idziemy sprawdzić stan na tą chwilę.
Mamy godzinę 9:33 i jest u Eweliny 104 gołębie i u mnie też 104, także jest porówno, 208 gołębi.
Pięknie przyszło.
<laughs> Równo idą.
Porówno.
No.
Umówiły się.
105 u mnie jest teraz, 105.
No Jezu. A teraz jeszcze kurde.
No i następna grupa leci.
O. Jeszcze dolatują kolejne sztuki. Teraz pewnie ich będzie troszkę mniej, bo większość już doleciała. <laughs> Ale nadal są.
No, lecę cały czas, kurde. No.
Teraz już idę z tamtej strony. Z tamtej strony już.
No tamten jest trochę zajechane.
Dobra, jaki tam stan mamy na tą chwilę?
No brakuje w tej chwili, jest godzina 9:45, brakuje 9 w mojej drużynie i w Ewelinie drużynie 6. 9, 6, 15 gołębi, ale prawie komplet, a w powietrzu jeszcze następne już będą lądować zaraz.
Czyli prawie komplet.
Także
Można powiedzieć, że strat nie ma.
1, 2, 3, 4. Także już będzie komplet.
No.
Przyjechał kolega z
Z oddziału 0467.
oddziału Gorzyce Sandomierz.
Gorzyce.
Oni mają przełożony lot na przyszły tydzień, a dzisiaj tak, nie na przyszły tydzień, na poniedziałek, na jutro.
Poniedziałek, na jutro.
Ale jest tu trochę jego gołębi, bo dał mi tu do lotowania, także lotujemy nimi z dobrym skutkiem, bo się pokazują, a po dobrych gołębiach sprawdzonych, a niektóre trzeba sprawdzić jeszcze, no i tak próbujemy, wymieniamy się trochę moich, u kolegi leci, trochę jego znowu u mnie, ale tak próbujemy ich w różnych wersjach. <laughs>
Pan od dawna hoduje gołębie?
No, w 2018 roku zacząłem. Z kolegą oczywiście. Duet. Zenon Biernat oczywiście, mój kolega. <laughs>
No.
Zawsze razem łatwiej, prawda?
Łatwiej, tak. No bo ja jestem, jak to się mówi, za granicą pracuję, a kolega tutaj opiekuje się gołębiami.
Łatwiej, bo opiekuje się gołębiami.
No, to jest dobre, że nawet wspólnie można inwestować, wspólnie można tak, pomagać sobie wzajemnie.
No i się tak wspieramy się.
No i dobrze.
Troszkę gołąbków kupujemy od pana Leszka, trochę sprowadzamy z Niemiec,
No. No i wymieniamy się
no, z podstawowych hodowli w Niemczech,
takich topowych, czołowych.
czołowych.
No. <laughs>
No i dobrze.
I procentuje to bardzo, w miarę procentuje. No ale zobaczymy, co będzie dalej.
No dzisiaj lot u pana Leszka był bardzo udany moim zdaniem.
No bardzo, bardzo dobrze.
Na pewno efektowny, jak przyleciała taka grupa.
No.
Tak.
Tak, no to
No praktycznie bez strat. W ciągu paru minut. <laughs>
jeszcze trochę dolecą i
<laughs> Ile ich było? Tam w sumie 200?
w sumie było 335 tych zarejestrowanych gołębi.
A.
No to teraz już mamy, dosłownie brakuje jeszcze, no u Eweliny brakuje 7, a u mnie brakuje 157, 150, a u mnie 4 tylko.
To już ostatek.
O, u Eweliny doleciał, tu nie, do mnie doleciał 72, 78. A nie, to u mnie brakuje jeszcze 6, a u Eweliny brakuje 4. U Eweliny 4, a u mnie 6.
Tak, 4, 6, 10 sztuk jeszcze brakuje. Tak. <laughs> Powinny się pokazać lada chwila. <laughs>
No to moi drodzy, podsumujemy sobie ten pierwszy lot gołębi młodych. Panie Leszku, jak poszło?
No lot był bardzo udany, leciały gołębie tak jak do mnie leciały godzinę 36 minut. Pierwsze gołębie pokazały się, pokazało się ich tam, ja wiem, pewnie ponad 20 w pierwszej grupie, ale następne za chwilę pokazywały się następne i następne. No leciały bardzo szybko. W ciągu tam 5 minut to było już ponad 100 gołębi i następne także w 15 minutach to już prawie wszystkie były.
No, na niebie było tak gęsto, tak jak właśnie było widać na filmie.
No. <laughs>
Potrafiły się zderzać ze sobą aż do tego stopnia.
Zderzać tak jak nieraz pszczoły jak latają, to tak podobnie było <laughs> z gołębiami teraz.
Brakło im miejsca na niebie.
Było dużo, no bo jednak to było 340 prawie gołębi, a w krótkim czasie przeleciały tak i wraz, to było bardzo ciekawie, fajnie. No na filmie zresztą będzie widać, jak to wyglądało.
Tak.
No i pierwszy lot zaliczony, bez strat praktycznie jednego, na chwilę obecną jednego gołębia jeszcze brakuje, ale myślę, jak się mu tam nie przydarzyło nic po drodze, to na pewno przyjdzie jeszcze do wieczora, czy nawet wcześniej, bo to nie była daleka odległość, a gołębie były potrenowane trochę, także myślę, że chyba, żeby mu tam gdzieś go jaszcząb pogonił albo coś to wtedy może nie przyjść, ale tak to powinien przyjść.
Tak. Ten lot był troszeczkę pod znakiem zapytania, bo rano była burza.
No były problemy, bo niektórzy hodowcy chcieli przełożyć, jedni chcieli na sobotę, drudzy na poniedziałek, znowu niektórzy nie dali z tego powodu, bo się bali pogody, ale okazało się, że jednak ten lot się udał, bo była takie między już, no bo z rana była dość duża burza, z tamtej strony ta burza nadchodziła, także czwarta, piąta to grzmiało, padało takim, no bardzo duży deszcz był i mokro, ale później już no, o szósta, siódma zaczęło się wypogadać, słońce zaczęło się pokazywać, no i za 10, 7:30, 7:50 wypuściliśmy te gołębie, wyleciały i mówię, tak jak mówię, godzina 36 już były na miejscu.
Mhm. I gołąbki nadleciały od strony Sandomierza, więc dla nas to korzystnie, prawda?
No tak, no niby korzystnie, ale o, nie wiem, czy nie nadleciał jeszcze jeden, a nie, poleciał dalej. Dla nas korzystnie, ale one tak dokładnie z Sandomierza nie leciały. Pierwsze sztuki to leciały jednak tutaj no, więcej od Kielc, od Baranowa, także myślę, że to było później dopiero te następne gołębie to leciały rzeczywiście od Sandomierza, musiały przelecieć trochę za daleko bokiem i leciały od Sandomierza, co by było korzystne, ale jakby te pierwsze przyleciały, to wtedy by było korzystniej dla nas pewnie.
Mhm.
No ale no jest jak jest, no będziemy pewnie tam w czołówce, ale no nie wiem, czy wygramy, czy nie wygramy lotu, ale zobaczymy. To jeszcze przed nami 4 loty. Następny lot już będzie około 160 km, później już 200, później 280, także te skoki będą takie dość wyraźne. No i młode gołębie będą musiały sobie radzić, żeby tylko pogoda była, to myślę, że powinno być dobrze. Gołębie są w formie, na razie zdrowe, to jest najważniejsze. A resztę to już zobaczymy, co tam będzie się działo.
Moi drodzy, także zapraszamy serdecznie na kolejny lot, który odbędzie się najprawdopodobniej za tydzień, jeżeli pogoda pozwoli.
No, jeśli pogoda pozwoli, to na pewno za tydzień, no tylko nie wiadomo, może to będzie sobota, może niedziela, a może poniedziałek, no bo musimy teraz już lecieć wszystkie loty, bo jeden żeśmy opuścili, także już nie mamy teraz, nie możemy sobie pozwolić na to, żeby przestawiać jeszcze tam, zrezygnować z lotu, czy przełożyć za tydzień, bo później braknie czasu, bo już będziemy mieć, następny lot będzie wrzesień. I niestety nie możemy już przekładać lotów, chyba żeby rzeczywiście była taka bardzo zła pogoda, że nie da rady tu lecieć.
Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli film wam się spodobał, koniecznie zasubskrybujcie kanał, kliknijcie łapkę w górę oraz kliknijcie dzwoneczek, aby być informowanym o każdym z naszych nowych odcinków. No i cóż, trzymajcie się, cześć i do następnego odcinka.
Dobry lot.
Dobry lot!
No.